Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie tryb kooperacyjny z...
Papiciulo, siema.
Dobra, lecimy.
Coś długo się przywitał. Co jest, kurwa? Wypuść! Kurwa. Nie, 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 nie. Co jest? Aha, dostałem! No jednak nie. <laughs>
Dobra, jesteś? Jesteś, dobra.
Tak, już myślałem, że mapę pobagowałem.
Jak w Warzone.
Już myślałem, że mapę pobagowałem, bo tam zostałem u góry na moment. No, otwieraj mnie to. To co, pierw ten, zbieramy sobie bronię, nie?
Tak. Dobra, i spróbujmy znaleźć te żetony.
Znaczy, pierw zbieramy sobie bronię, później żetony i na końcu ten.
Czekaj, a było ustawione, że bierze nam HP, czy nie?
Bawimy się... Nie.
Ale... Czekaj, tu coś jest. We found the first serum. Że jest ich chyba kilka, nie wiem.
Ty. A nie, zmieniałem miejsce! O kurde. Ty, ale serum znalazłeś. Weź, mam teraz przez sranę.
Dobra, nie jest ich dużo.
Dobra, chodź po M-kę, chodź po M-kę.
Nie, mi się wydaje, że po prostu jest kilka tych serum.
Bo ona chyba tu była. U góry. Nie, a mi się wydaje, że one miejsce zmieniają.
No ale wtedy była czerwona apteczka, a teraz była zielona.
O! Ty, czy coś może są dwie?
Tutaj były.
A nie, wściekli się i to porządnie, stary. Masz tu broń, czy nie masz? Nie masz.
Właśnie nie.
Jest rewolwer. Dobra, wiedziałem.
Nie, dobra.
Dajesz radę?
Tak, jakoś sobie czekaj, to jest ammo.
Tu gdzieś było. No a moi MK.
Dobra, mam P90.
O, dobra.
Drugi żeton.
Tamte dwa były gdzieś przy brzegach mapy. O kurde. Dawaj tu. Dobra, chodź pokażesz. A, tu jest od góry, zapomniałem.
Dachem. Tak. Dobra.
Już mnie gonił z kulami. Tu gdzieś skauta jeszcze, scout był, nie? Oj.
Chyba tak. Czekaj, tu nic nie ma. Sprawdźmy, bo możliwe, że były dwa serum.
Pustki. No i teraz tamto musimy znaleźć na nowo.
Pierwsza i druga dawka.
No, nie, nie otwieram tego.
Scout.
Dobra. A sami się nawalają.
Wejdź na chwilkę. On chyba za dużo wypił.
To ja się dołączę.
Z butelką.
Zróbmy foto. Chyba wypadać, impreza zamknięta. No.
O, MK. Widzę? Ślepy jesteś.
Jest MK?
No była.
Dobra. Dobra. Tu masz Digla, jak chcesz.
To czekaj, łap, łap rewolwer.
Ja jednak wolę USP-ka. On w sumie zadaje takie same obrażenia. Dobra, szybko po ammo.
Si. Ja się o tym mutancie mówiłem. Jest inny niż reszta. I ale ta MK jest do kitu. Szybko się w niej ammo kończy.
No bo był nerf.
Ja wiem.
No w sumie słabe.
Ja ale bez kitu chyba potrzebuję drugiego serum jeszcze.
Teraz tak. Okej. Tutaj nie wejdziemy. Trzeba to jakoś... Tutaj.
Tu tym wanem się rozwalało.
No to dobra. Dobra, ja tam wchodzę. Osłaniaj mnie.
No, mając 20 kul w magazynku będzie no ciężko.
Tu nic, tu nic. Jeżeli nie znajdziemy drugiego serum, znaczy powinniśmy.
Jeszcze żetony trzeba poszukać, pamiętaj.
No tak.
To kurde ammo. 8 ammo w MC mam ostatnie. Przynajmniej nie zmarnuję. Ej, lagi mam.
Dobra, nie wiem czemu, ale tutaj nic nie ma ciekawego.
Aha. No to chyba bait jest. Bo chodź, przejdziemy dookoła, poszukamy tych.
Okej, zamknąłem za tobą.
Ammo i tych żetonów. Dobra, chodź, chodź.
I tutaj nie byliśmy.
Mam lipę z ammo, okej, ammo idę. Ja się zblokowałem.
O, jest żeton.
O, on tu gdzieś był, mówiłem.
O, jest MK.
No i nice.
Niestety wziąłem rewolwer, a no niestety to nie jest za dobre. Chyba że ich bierze na hita. Ciało.
Nie, nie bierze. Też bym chciał, żeby tak było. Dobra, żetony były jeszcze...
A czekaj, tutaj?
O! Czyli coś nowego.
Tutaj też spróbuj wejść. Ale to chyba nic nie zmieni.
Nie da się nawet.
Nie, niestety. A i tutaj byliśmy. Znaczy,
Tu jest to auto. Te M-ki są do dupy, ja wolę mojego Gaila, szczerze. Więcej ammo ma. Też już byliśmy. Musimy obejść mapę znowu dookoła, stary.
to nie byliśmy jeszcze tam przy tej łodzi rybackiej.
No też fakt. O.
Tutaj.
No ale i tak czy siak musimy obejść mapę, bo gdzieś tu za nami była ta... Ten żeton był.
No tak. Tu jest oczywiście tylko jeden.
Ammo jest.
O, jest USP. Nice.
I Gail. I ammo do niego, świetnie. To ja lubię. Takie rzeczy to ja mogę brać. No dawaj, lecimy. Nie wziąłeś samo?
Tam wezmę po drodze. Dobra.
Dobra, jeszcze jeden był gdzieś tu.
Ostatni był gdzieś tam chyba tak, na samym końcu mapy.
Dobra, ale to choć przejdziemy dookoła, może coś ciekawego jeszcze zajdziemy. Może to serum w końcu. Konkretnie. Nie baw się z nimi, bo to ty masz to serum. Jak ty padniesz, będę musiał znaleźć na nowo to serum. Przynajmniej dzisiaj tą gierkę śmieszną. Ej, tu jest M, tu jest Gail, MK. Dlaczego my żeśmy wcześniej tego nie znaleźli?
W sumie. A nie byliśmy tu chyba nawet. Szczerze. O, dobra. O, czekaj, w Toy-Toyu? Nic nie ma.
Nie ma w tym tutaj, dobra. <clears throat> Dawaj na tego, na tą bazę całą.
USP? Tu nie. O, jest serum, mam.
Słyszysz? O, please active pass.
Dobra, czyli uciekamy.
Ta, teraz ta. A już widzę ten punkt, na czerwono się świeci.
Tak. Tam musimy chyba odpalić.
Agregat, no.
No, odpal go. Dobra, coś się chyba otworzy.
Nie wiem. A, i chyba im przejście zombiakom. Ale z tego co zauważyłem, to one się boostują na...
Dobra, chodź tutaj. Teraz musimy bronić. Dobra. Dobra, jest dobrze.
Włącz nagrywanie już może, co? Bo...
Wszystko jest włączone. Odcinek. Ja sobie ammo wezmę, dobra. 50%, nice. 75. Zeusa próbuję.
Powodzenia. Się udało. O.
Co? Dobra.
C S?
O, są pieniądze. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba, lajka. No i widzimy się w następnym.
Siemano.